No cześć, witam się z Wami, moi drodzy, na kolejnym odcinku. Przed nami dzisiaj do wydrapania nowość, zdrapka De Luxe 7 za 10 zł. Do wygrania główna wygrana w wysokości 500 tysięcy złotych, a po prostu musimy szukać siódemek. No i taka siódemka czarna przyniesie nam wygraną, jeżeli ją znajdziemy tutaj pod tą warstwą, a siódemka fioletowa wygraną pomnoży razy 2. Tabela wygranych zawiera 9 stopni, no i standardowo najniższy stopień to jest zwrot, w tym przypadku 10 zł, a główna wygrana pierwszy stopień 500 tysięcy. Na odcinek przygotowałem 7 sztuk, skoro siódemka to nasza taka liczba przewodnia, także 70 wkładu. Mam nadzieję, że przyniesie to też fajny rezultat, także zapraszam na odcinek. Także startujemy, przed nami pierwsza zdrapka z numerkiem 11. O, warstwa dosyć przyjemna, fajnie się drapie. No i co widać już od razu, to troszkę zmiana czcionki na taką bardziej amerykańską. Jak ktoś ogląda czasami amerykańskie zdrapki, no to może kojarzyć. I mamy pierwszą trafioną zdrapkę, siódemka, jest to siódemka czarna. Tutaj widać różnicę, ta fioletowa jest taka mniej ostra, a ta jest taka bardziej, bardziej ostra. O, <laughs> no tak, wytłumaczyłem jak. Dobra, mamy 1, 4, ale fajnie, że zaczynamy od zdrapki wygranej. 4, 8 i ostatnie 3 punkty. 6, 9 <clears throat> i 2. No tutaj to dobrze widać właśnie, o, po ostrości symbolu. <clears throat> No i pod tą siódemką mamy 10 zł. Także zaczynamy pozytywnie. Przed nami druga zdrapka. O, kolejna siódemka. Kurczę. Się dzieje. Mam nadzieję, że passa wróci. Przydałoby się. 5, 9, ale też się szybko drapie tą zdrapkę, także szybko ten odcinek pójdzie. Ale to dobrze. Szybka akcja, szybkie wygrane. Sprawdzamy, co pod kolejną siódemką. Jest znowu dyszka. Dobra, dwa zwroty zaliczone. Teraz jeszcze tylko coś strzelić większego i będzie fajnie. Formuła zdrapki też znana z innych, czyli na przykład z platynowej, z bonus, z ekstremalnej, ze zdrapkowego milionera, nie? Z zodiaka, o. Z góry na dół i szybka, szybka piłka. 1, 2 i jeszcze dwa punkty, 6 i 5. To mamy pierwszego pustaka.
Kolejna zdrapka przed nami. 9, 9. Mógłby być jeszcze jakiś symbol, na przykład diamentu, nie? Razy 5, o, też by było ciekawie. 5, 8 i końcówka. 3, 1, 4, 4, 1 i 2. Dobrze, przed nami następna zdrapka. No, mówię, idzie to ekspresem dzisiaj. 4, 5, 4, 9, kolejne tutaj 2, 6, 8, 5 i 9. No, teraz taki ciąg niestety pustych, a przed nami co? O, dwie ostatnie zdrapki. Kurczę, to rzeczywiście to idzie ekspresowo dzisiaj. Także byle coś jeszcze trafić. 3, 4, 1, 6, 3, 9, 2, 6 i 8, 8. Kurczę, no taki był fajny początek. Już człowiek, wysnuwał. 5, 2, 4, 4, 6, 3, 6, 2, 8, 5 i uwaga, uwaga, będzie coś z tego jeszcze czy nie? No, niestety, także dzisiaj znowu lotto górą. Wynik niestety kiepski, mamy tylko dwie trafione zdrapki na 7 i to tylko zwroty, więc mamy 20 na 70. No i standardowo miało nie być rewanżów, ale no w takim przypadku chyba się wrócę, jak coś jeszcze będzie, to dobiorę, no i zrobimy sobie kolejny odcinek. Także tyle. No, zdrapka fajna, w sumie podoba mi się, szybka, szybka akcja, no nie ma też co tutaj rozmyślać nad tym zdrapką, no ale na pewno będzie fajnie w miksach wyglądać. Także dziękuję bardzo za obecność, no i do zobaczenia oczywiście na weekendowych odcinkach. Cześć!